Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj trochę wcześniej witam się z Wami ja i moje wiadro kawy. Także powiem Wam, zaraz Wam zresztą wszystko opowiem, ale dzisiaj naprawdę kawa na <laughs> bogato, także dzień dobry, witajcie. Także raz jeszcze, kochani, kochani, dzień dobry, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. I widzicie, co tu się wydarzyło? Co ja Wam wczoraj powiedziałam? Że dzisiaj jest piątek, że ja mam dzisiaj bardzo dużo kampanii do ogarnięcia i spotkań i dzisiaj nie będę nagrywać, prawda? Mamy piątek, a w sobotę vlog się ma nie pojawiać, ale pojawi się w niedzielę, a ja miałam dzisiaj zająć się innymi rzeczami i dać sobie dzisiaj na luz z vlogiem. Ale no po prostu nie mogę, no ja kocham dla Was nagrywać. Także słuchajcie, witam się z Wami serdecznie. Chyba to piękne słońce dzisiaj tak na mnie zadziałało. Ja dzisiaj naprawdę produktywnie. Jest godzina po 9, ale muszę dzisiaj moje okno żywieniowe otworzyć wcześniej, bo po prostu powiem Wam, że potrzebuję takiej mocnej kawy z mlekiem, ale takiej mocnej z takich trzech konkretnych łyżeczek. Dlatego, że dzisiaj wstaliśmy o 6. Noc była bardzo słaba, bo w ogóle mamy dzisiaj w nocy pełnię, z tego co dobrze kojarzę, co dobrze wyliczyłam. Także dzisiaj była noc przed pełnią i powiem Wam, że tak, Nelcia przywędrowała, zanim jeszcze zdążyliśmy z Krzyśkiem zasnąć. Nelcia zazwyczaj śpi całe noce u siebie, ale raz na jakiś czas jej się zdarza. Przywędrował po Nelci Leo. A jak już dzieci są ze mną w łóżku, to ja śpię bardzo słabo, także mam taką dzisiaj, że tak powiem, słabo przespaną noc. Wstaliśmy o 6, Krzysiek w pracy, dzieci w szkole, w przedszkolu, a ja na 9 miałam zrobić akcept jednej kampanii, <laughs> zaraz Wam pokażę. I stwierdziłam, że nagram tę kampanię rano, będę miała 2 godziny, oni jakoś tak 15 po 7 wyszli, także mówię, ogarnę się w szlafroczku, akurat wszystko pasuje, taki temat pasuje, więc zrobię to na 9. I zrobiłam to tak na 9:15 z takim malutkim poślizgiem, no w sumie 2 godziny miałam równiutkie od tej 7:15 do 9:15. No i powiem Wam, że właśnie przesłałam to wszystko do akceptu i czekam na akcept, no i zrobiłam sobie tę kawę. Za chwilę, bo dosłownie za 40 minut, no za taką większą chwilę, mam spotkanie, ale będę w szlafroku, słuchajcie, już pełen makijaż, jak możecie zauważyć. Będę na tym spotkaniu w szlafroczku, bo jest to takie spotkanie nie biznesowe, ale przez kamerkę na Zoomie, bardziej tak rozwój osobisty i te sprawy. Także dzisiaj mam takie spotkanie. Później, słuchajcie, mam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia. Jeszcze też będę chciała nagrać barterową rolkę dla Sinsay z tymi rzeczami do domu i w końcu te rzeczy już rozłożyć i Wam pokazać, jak się prezentuje to wszystko. Także nagrywam. Zobaczymy, czy będzie to vlog łączony z 2 dni, czy dzisiaj pociągnę już cały dzień i po prostu spędzimy ten dzień dzisiaj razem. Biorę się za kawę, bo za 40 minut mam spotkanie, a pokażę Wam dzisiaj właśnie, jaką kampanię robiłam, przygotowywałam i jestem mega, mega zadowolona, że się tej współpracy podjęłam. To jest współpraca, będzie rolka na Instagramie i Insta Stories, nie na YouTubie, ale produkty są naprawdę świetne. Dzień dobry, raz jeszcze, po raz trzeci. A kampania, którą właśnie robiłam, którą nagrywałam, jest z marką Clinique. Oni wypuścili teraz nową linię Naturals, bawełna, len i konopie. Mega, 100% naturalne i podpaski, wkładki, patyczki, także super. Tutaj wszystko się działo. Macie taki backstage. Mówiłam Wam, że u mnie tylko koreańska pielęgnacja i kocham nad życie, ale wyjątkiem są produkty od Pariens, o których też bardzo często Wam mówię. I przyszły do mnie kilka dni temu kremy, dwa nowe, Velvet Skin, krem z peptydami, cudowny pod makijaż, ale możecie używać i rano, i wieczorem. Opowiem na pewno coś więcej niedługo o tych kremach, natomiast ja jeden już zaczęłam testować. Później, jak nie zapomnę, pokażę Wam opakowanie. Kocham te nowe opakowanie od Pariens. Są tak ekonomiczne, są tak fajne w użyciu. Nie wsadzamy palucha do kremu, dozujemy ile chcemy, ale ten krem, zakochałam się. Jest miłość po prostu, jest miłość. Także będę na razie stosować ten krem. Ja już sobie otworzyłam, mam w łazience, naprzemiennie z kremem. Już Wam pokażę, dobrze znanym. Z tym kremem, mówiłam Wam, że rozpoczynam testowanie tego kremu, słuchajcie, od VT i powiem Wam, że pytałyście mnie o ten krem, on jest świetny. Pięknie pachnie, konsystencja żelowa i cudowny pod makijaż, szybko się wchłania, także na razie sobie pod makijaż nakładam ten, a ten z peptydami wrzucam sobie po prostu na noc i powiem Wam, że rewelacja. Także testuję cały czas, ale jestem bardzo już zadowolona i mogę powiedzieć, że fajnie nawilża i bardzo ładnie sprawdza się też pod makijaż. Tak. Jest rano, ja dzisiaj w ogóle też muszę zmienić pościel i założyć tę nową już czyściutką z Sinsay. Jest rano, czytam też przy okazji wasze komentarze pod vlogiem, bo pytałam was, czy mam czytać wróżbę, czy tej wróżby nie czytać i zostawić ją dla siebie i nie wiem, ale jest rano, mam kawkę i muszę otworzyć to ciasteczko, bo jestem ciekawa, jaka wróżba jest tam dla mnie w środku. No nie wiem, czy mogę wam powiedzieć, czy nie, ale słuchajcie, wszystko się spełni. Wszystko się spełni, ciastka nie kłamią. Powiem Wam, że super. Dobra, zjem to ciastko, piję kawę i lecę na spotkanie. Dziękuję za wszystkie komplementy od Was na temat włosów. Mówicie, że w tych kręconych wyglądam dużo, dużo lepiej. Także dziękuję Wam bardzo. Wrzucałam też zdjęcie na Instagram i tam też tyle wspaniałych komentarzy, także dziękuję Wam serdecznie. No ja do kręconych zawsze jakoś tak podchodzę, wiecie, z dystansem, wolę jednak proste, ale wiecie, taka odmiana, dlaczego by nie. Natomiast kolor rewelacja, uwielbiam takie odświeżenie koloru, super.
Kochani, jestem z mamą w Dino, wyskoczyłyśmy na jednej nodze po mleczko kokosowe, bo jednak nie będę robiła ze śmietanką. Kupiłam mleczko kokosowe i tam w przepisie jest przyprawa do dyni. Też taka śmieszna sytuacja, dlatego że ja wydawało mi się, że widziałam tą przyprawę z Kamisa właśnie do dyni, taka piękna szata graficzna i wydawało mi się, że widziałam ją w Dino, więc specjalnie przyjechałam, a tu się okazuje, że jest jedna ostatnia i jest przyprawa do zupy dyniowej, ale nie z Kamis, tylko z Prymatu, a wydawało mi się, że mi chodziło o inną, no trudno, jest jedna, zobaczcie, została wykupiona, także bierzemy tą. Ona ma fajnie, bo ona ma w składzie, słuchajcie, kurkumę, czosnek, cynamon, kmin, imbir, także super. Z mamą takie klopsiki, mama bierze, bo też jest ogromną fanką łososia. Zobaczcie, klopsiki z łososia z czarnuszką, całkiem fajny skład tutaj mają, także mama bierze, ja się nie skuszę, bo ja jakoś nie mam ochoty na łososia, ale tutaj taka ciekawostka, że są. Puddingi bardzo fajne, proteinowe w Dino, także tutaj donoszę, bardzo je lubimy.
Tak, ale patrzę na skład i tutaj ten skład jakiś taki nie bardzo.
No jest skład słaby, ale dietetyczki, słuchajcie, polecają na Instagramach, bo mówią, że tu jest duża zawartość białka i skład jest do przejścia, także spieszę donieść, że tutaj są.
No.
I bardzo dobre są. Skyry, bardzo fajne, te z Bakomy też mają dużą zawartość białeczka.
It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel because she has someone who makes her happy.
Dzień naszego wyzwania. Zobaczcie, jakie mam tu piękne widoki. Jesteśmy nad rzeką, widzicie. I tak myślałam właśnie, mówiłam, nie będę dzisiaj nagrywać. Mówiłam, nie będę dziś nagrywać, mam tyle rzeczy do zrobienia, że to nagrywanie to dzisiaj mogłam odpuścić. Miał być jednak wolny piątek, bo ledwo dzisiaj wyrabiam na zakrętach. Tak jak mówię, a jeszcze jak wrócę do domu, to chcę Wam powiedzieć, bo dzisiaj, znaczy w tym miesiącu swoje 9. urodziny obchodzi Marka, z którą gdzieś tam jestem związana, mam cudowne wspomnienia, także jeszcze to chciałabym Wam nagrać. Jeszcze przydałoby się zrobić sobie kolację, bo ta dynia na mnie czeka i te krewetki na mnie czekają, ale powiem Wam, że robiłam też dzisiaj rolkę dla Sinsay, tak jak Wam wspominałam, miałam kilka spotkań, także powiem Wam, a jeszcze dzieci w międzyczasie, że ledwo dzisiaj wyrabiam na zakrętach. No ale podjęłam się wyzwania. Szósty dzień, wyprowadź swój oddech na spacer. Także jesteśmy po prostu niedaleko naszego domku, nie wiem, czy zobaczycie nasz dom, no nie, może nie zobaczycie, jest tam. Jestem z mamą, więc spacerujemy. Podjęłam się wyzwania, tak jak mówiłam, powtarzam to już któryś raz. Dzień szósty, wyprowadź swój oddech na spacer i podjęłam się tego, że dzisiaj nagrywam vloga, więc muszę go pięknie, ładnie i sumiennie dzisiaj dla Was nagrywać. Także my zamykamy buzię, spacerujemy i lecimy z tym wyzwaniem. No i dobrze, wróciłam ze spacerku, kochani, zrobiło się ciemno. Krzysiek z Nelcią pojechali właśnie po Leo, bo Leo miał trening, także pojechali po niego Jeszcze gdzieś tam na placu zabaw chwilę zostali. A ja jestem już w domu i słuchajcie tak, jeszcze dzisiaj mam takie spotkanie, ale to bardziej relaksacyjne takie, o czym Wam opowiem, wiecie, te moje kredki, ale to już jak położę Nelcie, kredki, blok, markery, zakreślacze, ale o tym jeszcze na razie nie mówię, powiem przy jakiejś tam, myślę, okazji, także to mnie jeszcze czeka. Tak jak się śmiałam, że słuchajcie, krewetki i dynia pójdą na jutro, ja mam gotowe nuggetsy, więc po prostu zjem sobie dzisiaj szybciutko te nuggetsy. I tyle. Dobrze, kochani, chciałabym Wam o czymś powiedzieć, dlatego że dzisiaj też publikowałam na Instagramie marka Whisper, z którą jestem bardzo związana, w tym miesiącu obchodzi swoje 9. urodziny i jak napisały do mnie założycielki, a tak naprawdę Zuzia, jedna z sióstr, które stworzyły markę Whisper w 2014 roku, że to już 9 lat i w ogóle słuchajcie, dostałam taką piękną przesyłkę, pokazywałam Wam na Instagramie i dostałam również Whispera. Pamiętacie? Pamiętacie? I słuchajcie, postanowiłam, że wspomnę tutaj o tym w ramach takiej koleżeńskiej reklamy, dlatego że kiedy ja byłam w ciąży z Leo, nosiłam Leosia pod swoim sercem, podjęłam właśnie współpracę z Whisperem i była to jedna z moich najlepszych współprac, dlatego że jak tylko urodził się Leo, to Whisper był jego ogromnym przyjacielem i powiem Wam, że marka ta ma mnóstwo certyfikatów i Whisper jest, słuchajcie, przewspaniały. Jego szum, to jest też miś sensoryczny dodatkowo, szumiący i sensoryczny. Jest niesamowity dla takiego małego dziecka. Leoś przepięknie spał, przepięknie się uspokajał. Także jeżeli jesteście z nami już długo, to na pewno pamiętacie wszystkie moje baby haule z Londynu, kiedy pokazywałam Wam rzeczy wyprawkowe dla Leo. I tak się dzisiaj wzruszyłam, że to już 9. urodziny. Zgadza się, Leo niedługo, pod koniec listopada kończy 8 lat. Ja kiedy byłam w ciąży, podjęłam współpracę z Whisperem, byłam jedną z pierwszych mam takich, wiecie, z YouTube'a, z Instagrama. Później urodziła się Nelcia. Nelcia miała leniwca, pewnie też dokładnie go pamiętacie. Więc są to produkty, które są z nami, były z nami, bo dzieci już podrosły przez wiele lat i ja jako mama z czystym sercem mogę Wam polecić. Szumiące maskotki Whisper, polska marka, najlepsza jakość. Powiem Wam, że jeżeli oglądają mnie tu jakieś młode mamusie czy kobiety w ciąży, to jest zabawka naprawdę must have. Ten miś jest po prostu must have. Zabawka. Może nie powinnam nazywać tego jako zabawka, bo jest to taki przyjaciel dziecka tak naprawdę od pierwszych dni życia. Ma sensor płaczu, słuchajcie, także no coś wspaniałego. Coś wspaniałego. Także Whisper 100 lat i jestem po prostu wzruszona i wszystkie wspomnienia mi wróciły.
Tyle, kochani. A jeszcze słuchajcie, tutaj przeczytałam, bo wiecie, ja tutaj w emocjach taka rozemocjonowana, jeszcze przeglądałam dzisiaj zdjęcia, jak Leo był malutki i jak towarzyszył mu Whisper cały czas przy jego łóżeczku, także zatroszcz się o spokój i sen swojego maluszka dzięki szumiącemu misiowi sensorycznemu od Whisper. To kultowy produkt, który ułatwia wyciszenie i usypianie noworodków i niemowląt. Ukryte w misiu urządzenie szumiące emituje uspokajający różowy szum, który kojąco działa na Twoje dziecko. Także jak chcecie, zostawię Wam linka, jest to współpraca koleżeńska, po prostu prezent, wiele emocji, wiele wspomnień, nie jest to żadna tutaj współpraca, nikt mi za to nie zapłacił, także po prostu sentyment i świętuję urodziny razem z Whisperem. No, ale link mogę Wam zostawić, wszystkie zainteresowane mamy, kobiety w ciąży, jeżeli macie ochotę, zerknijcie sobie, poczytajcie, bo naprawdę warto. No ja coś o tym wiem, dwoje moich dzieci wychowane razem z Whisperem, także polecam, moi drodzy. A jeszcze, moi drodzy, plan mój na jutrzejszy dzień. Sprzątanie, sprzątanie, sprzątanie. Trochę kartonów, trochę paczek PR do mnie ostatnio przyszło, więc muszę to posprzątać, zrobić jakiś dobry obiadek Krzyśkowi i tacie. Także mówię do nich, pomyślcie co chcecie, ja wykonam. Pomyślcie co chcecie, ja zrobię coś pysznego. Bo ja pewnie przełożę znowu dynię. Przekładam z wczoraj, przełożyłam na dzisiaj, ale dzisiaj taka już jestem zjechana, słuchajcie, że nic z tego nie będzie. Kąpiel dzieci, położę dzieci, później herbata, moje malunki, więc ja swoją dynię z krewetkami przekładam na jutro. Także kochani, żegnam się dzisiaj z Wami. Dzisiaj tak szybciutko, ale jestem. Ściskam Was serdecznie, koniecznie napiszcie mi, co tam u Was, jakie macie plany. Tak, dobrze kochani, słuchajcie, dzisiaj pełnia była o 11, także to już zrozumiałe, dlaczego dzieci do mnie w nocy przywędrowały i dlaczego ja tak słabo dzisiaj spałam. Chociaż u mnie jest różnie, czasem w pełni śpię dobrze, a czasem widzicie, o tak jakoś byle jak. Także koniecznie dajcie mi znać, jak tam u Was, jakie cele na październik, jakie plany na październik, co tam ogólnie u Was ciekawego, a ja się z Wami żegnam i widzimy się, kiedy się widzimy? Już jutro o 7:30. Buziaki, hej, pa!